Jest, dobra.
No jestem, no jestem na jego live'ie.
Siema!
Dawaj.
Siema!
No jestem na jego live'ie.
Siema! Siema!
Siema, mikrocypek!
Siema!
Siemano, mikrocypek!
Dobra.
Siema!
Dawid?
Nagle.
Wróciłem go.
No siema.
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 Cześć, mikrocypek.
Dawid!
Siema. Ej, Dawid?
Dawid, ja mam pytanie. Dobra,
No?
O, dobra.
czekaj, mam pytanie, Dawidku.
No?
Ja mam pytanie do ciebie takie nietypowe.
No, słucham cię, mój ty słodziaku. Mój ty słodziaku.
Czy czemu, y, powiedz mi tylko tak, czy nie, wyzywałeś mnie ostatnio?
Nie, ja nawet, nawet słowa o tobie nie powiedziałem. Ludzie, ludzie wysłali jakieś fake donate, że ty mnie obrażasz, a ja powiedziałem, wy, a ja powiedziałem, wypier...
No.
Ja powiedziałem, idź stąd, człowieku, nie wysłałem takich donate'ów i wysłali donate obraźliwe, że ja cię obrażałem, że mnie obrażasz, a ja powiedziałem, mikrocypek niemożliwe, żeby mikrocypek wysłał takiego donate'a, bo mikrocypek wysłałby mi donate'a za sto złotych, a nie za jeden złoty.
Ale po, ja ci powiem tylko tyle. Ja, bo ja też mi tutaj piszą widzowie, że mnie obrażałeś, to prawda?
Nie, nie obrażałem cię, nie obrażałem cię.
No i dobrze, bo jesteś prawie na morda, nie? No i widzowie mi mówią, że ty nie, ja nikomu nie wiem. Kurwa.
Dawid?
Mikrocypek, ja, ja cię lubię, ja cię bardzo lubię, ja bym cię nigdy nie obraził, bo ja cię lubię. A ty wczoraj, wczoraj powiedział do mnie, jeśli to jest prawdziwy Dawid Jasper, to jest wyślę donate'a. A ludzie pisali na czacie, na live'ie, że ty pazerny na pieniądze i że tylko donate'y byś chciał.
Ale ja taka nieprawda. Ja jestem pazerna na donaty? Nie.
Tak, tak mi, tak mi moi widzowie mówili, tak pisali na czacie, że...
Ale to widzowie to chamy to wiesz.
No rozumiem, rozumiem.
No, a jak tam, a jak tam u ciebie w ogóle, Dawidku?
Dobrze, robię live'a, robię live'a.
Ja wiem, bo byłem u ciebie, jestem na live u ciebie. Dałem ci obserwację.
Dzięki, mordo, dziękuję.
No, a dasz mi też obserwację?
Okej, już ci daję. Patrz, serduszko.
Nie.
A to ja wiesz, ja się nie oskarżam, ale widziałem filmik, jak mówisz, żeby Sycypek zwalił konika.
Nie powiedziałem nic takiego, nieprawda.
To nieprawda.
Po co, po co ty kłamiesz,
Ale nie, nie kłóćmy się,
Ale nie,
po co ty
nie
a ja wi-
kłamiesz?
kłóćmy się, Dawidku, nie kłóćmy
a ja mówię, że widziałem taki filmik, może to był zmontowany komputerowo, ale widziałem
No,
No był
taki
Tak, to jest
to był
filmik.
zmontowany,
zmontowany komputer.
komputerowy, komputerowo przerobiony.
był na pewno, był na pewno zmontowany, no był na pewno zmontowany komputerowo, ja nic takiego nie powiedziałem.
A, to może, to... Aha, to może było te A I.
Dawid, a czemu, a czemu, a mam pytanie, a czemu ty mi robisz na tej platformie e, live?
Bo na YouTubie muszę czekać jeszcze dziesięć godzin, trzydzieści dwie minuty i dziewiętnaście sekund, zanim administratorzy YouTube uaktywnią moje konto na YouTubie i będę mógł robić live'a.
No? Ale ja ci powiem, ja ci powiem, że ja też próbowałem na tym koncie i jest chujowo się na tym wybić, wiesz?
Ale dużo ludzi mnie ogląda, patrz ile mam osób na live'ie.
Gdzie ty, gdzie ty to?
osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden osób, osiemdziesiąt jeden osób na live'ie mam, a ty, a ty cyfra ile masz?
osiemdziesiąt jeden.
I ty masz jeden sześć cztery, sto sześćdziesiąt cztery.
No widzisz?
No widzisz, prawie, już prawie powietrza, powietrza mi się ten ekipa.
Mogę, ma, ma, ej, czekaj, mogę wam coś powiedzieć, a tak zaufaniu, zaufaniu. Mam chęć na Tubsona. Mam chęć na Tubsona.
O kurde.
Na Tubsona?
No, na jego dupę.
O.
I co byś z nią zrobił?
O.
O kurde.
Tak byś zrobił.
A Dawid, a mam pytanie,
To będziemy chyba się musieli...
No.
ale takie nietypowe teraz, nie?
No dawaj, dawaj. Ale poczekaj, poczekaj sekundkę, poczekaj tylko.
A dajesz czekoladę, dałeś pieskowi, dałeś pieskowi czekoladkę?
Nie dałem.
A czemu na Kicku już nie ma streamów?
Ała! Wywalłem.
No właśnie, a czemu na Kicku nie robisz?
Bo na Kicku się nie opłaca.
No ale powiem ci, że nie płaca się, tylko że za mało trzeba, go- za dużo robić godzin, wiesz?
Ale tutaj na tej platformie, jak będę streamował godzinę, to dostaję nagrody, dostaję nagrody od administratorów tej, tej strony. Dostaję, dostałem maila na, na tym koncie, co mam założone, że jeszcze postreamuj godzinę i dostaniesz za to nagrodę.
No.
Za streamowanie godzinę dostajesz bonus i nagrodę pieniężną.
O kurwa.
A cóż to za nagroda, Dawid?
To chyba dwieście złotych plus jeszcze jakiś bonus, jakiś bonus.
Ja już kończę.
O kurde.
Już, już, już. Dawid, a zgadamy się jutro?
No możemy, możemy. Jutro mam live o piętnastej trzydzieści.
Mikrocypek zna wielką końską głowę, spytaj się Cypriana, czy uwolnicie końską głowę?
Dawid, a jutro masz C S A?
Tak, mam. Pyta się kolega, czy uwolnisz końską głowę z więzienia. Czy uwolnisz końską głowę z więzienia?
Nie, bo ja nie mam, nie mam, nie mam jak uwolnić, musisz mi pomóc. My razem, co?
Razem uwolnimy końską głowę z więzienia.
Dobra. Lecę, trzymaj, trzymaj się, ja lecę, dobra?
Trzymaj się, mordo, trzymaj się tam.
Dobra, trzymajcie się.
Na razie, mordo, na razie.
Na razie.
No cześć.
Na razie, mordo, na razie, hej.
Adios, adios.
Adios, mordo, adios.
Dobra.
Dalej jest na kanale. Pomijam, że ja dalej jest na kanale.
No siedzi, on chyba czeka, aż ty wyjdziesz.
No właśnie, będę się chłopakom jeszcze pogadać, wiesz?
Okej, to pogadaj sobie, ja idę, idę robić live'a.
Dobra,
No, cześć
Do jutra, do jutra,
to no, na
Dawid.
Dawid.
razie.
Do jutra.
Do jutra.
No.